Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać odcisk palca do telefonu HMD Skyline. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół w poszukiwaniu zakładki Bezpieczeństwo i prywatność. Teraz przechodzimy do opcji odblokowywania urządzenia, a następnie rozpoznawanie twarzy i odcisk palca. Aby ustawić odcisk palca, musimy mieć założone hasło do telefonu. Jeżeli go mamy, przeniesie nas od razu do strony, jeżeli nie, to musimy ustawić hasło i wybieramy opcję odcisk palca. Teraz przechodzimy dalej i dotykamy czytnika skanera palca, ekranu. Znaczy nie na ekranie, tylko na boku telefonu. Musimy dociskać i odkładać palec, a następnie znowu dotykać, aż zeskanuje się cały. Następnie możemy zmienić nazwę odcisku palca, dodać kolejny palec lub zatwierdzić. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.